Pozdrawiamy wszystkich tych, którzy oglądają nas na TV Misericordia, słuchają w Radiu Nowohuckie.pl i na kanałach Pallotyńskiego Spotkania Młodych. Moim Państwa gościem jest pani Patrycja Michońska-Dynek, która prowadzi dzisiaj warsztaty medialne przed spotkaniem. O czym te warsztaty dzisiejsze? Zajmujesz się radiem, pracujesz w Radiu Plus, jesteś dyrektorem programowym. O czym dzisiejsze warsztaty? Czym młodzież się zajmowała i będzie jeszcze zajmować, bo druga część za chwilę.
Dzisiaj rozmawiamy o tym, czym w ogóle jest radio, jakich rozgłośni słuchają młodzi ludzie, czym one między sobą się różnią, kto pracuje w radiu, czym się może zajmować, ale tak naprawdę teraz skupiamy się głównie na tworzeniu wiadomości. Analizowaliśmy różne depesze informacyjne, każdy miał za zadanie bardzo trudne, czy krótszą, czy dłuższą, zredagować do 30 sekund i zaraz po przerwie idziemy do studia i będziemy nagrywać. Zobaczymy, jak to wszystko nam wyjdzie.
Jak się pracuje z młodymi ludźmi?
Super, bo oni bardzo są ciekawi, jak takie wiadomości się tworzy, jak pracuje się w radiu, jak przygotowuje się niektóre rzeczy. Kilka osób z naszej grupy chce pracować w radiu. To też <laughs> mam nadzieję, że będziemy mieli dobrych następców.
No mają też do tego warunki, też tworzymy tutaj, chcemy stworzyć takie przed spotkaniem młodych i w czasie Pallotyńskiego Spotkania Młodych. Powiedz mi, jak wyglądała ta twoja historia z radiem?
To było dawno temu.
Bo jest długa i jest ciekawa zapewne.
<laughs> 20 lat temu mniej więcej, kiedy rozpoczynało swoją działalność Radio Józef, katolickie Radio Józef Archidiecezji Warszawskiej. Ja zgłosiłam się do tego radia, kiedy jeszcze nawet nie nadawało. Chciałam robić coś, cokolwiek, bo wydawało mi się, że radio, że dziennikarstwo to jest to, co powinnam w życiu robić. Jak się okazało, wydawało mi się słusznie, bo robię to już 20 lat. Najpierw prowadziłam audycję z dziećmi, rozmawialiśmy o niedzielnej Ewangelii. Najpierw wspólnie słuchaliśmy, a potem dyskutowaliśmy w studiu. No a potem, jak to zwykle bywa, potem rozmowy, spotkania, jakieś nagrania reporterskie. No i dzisiaj muszę powiedzieć, że to wszystko, co robiłam po kolei, nauczyło mnie, czym jest radio, jak radio się tworzy i jest naprawdę takim miejscem, bez którego ja dzisiaj nie potrafiłabym żyć.
Jesteś po studiach dziennikarskich?
Nie, nie, po politologii.
I z zamiłowania do radia.
Tak, z miłością.
Z miłością do radia. To jest właśnie piękne, że w rozmowach z różnymi dziennikarzami oni mówią, ja nie mam wcale wykończone kierunku dziennikarstwa i po prostu ja to lubię robić. I to jest ciekawe. Powiedz mi, Radio Plus to jest radio ogólnopolskie, ma sieci też swoje lokalne w Krakowie i w Radomiu i w innych miejscowościach, w Warszawie również.
Tam też przekazywana jest Ewangelia. Jakie audycje takie związane stricte z naszym chrześcijaństwem do zaproponowania, co ciekawego, i wiemy, że tworzy się nowa ramówka. Czy można już zdradzić coś?
Myślę, że odrobinkę tak, bo słuchacze chyba nie będą zaskoczeni, jeśli usłyszą te audycje, które lubili jeszcze przed wakacjami.
Odrobinkę.
Ale jeszcze tylko chciałabym dodać, że Radio Plus to jest sieć rozgłośni lokalnych, sieć rozgłośni katolickich. Jest nas 20 w całej Polsce, i w Gdańsku, i w Radomiu, jak wspomniałeś, i w Warszawie, w Krakowie, w Łodzi, w Zielonej Górze. Na stronie Radia Plus można zobaczyć, gdzie jesteśmy. I oprócz tego, że nadajemy wspólny program ogólnopolski, ten sam, który można usłyszeć we wszystkich stacjach, każdy z nas ma jeszcze swój program lokalny, taki, żeby mówić tylko o sprawach radomskich, warszawskich, łódzkich, gdańskich czy krakowskich. I teraz na antenie tej wspólnej, czyli we wszystkich stacjach w Polsce, można oczywiście codziennie rano usłyszeć fragment Ewangelii i komentarz do niej. Można usłyszeć informację o patronie dnia, to jest oczywiste. Natomiast w czasie wakacji ta ramówka była bardziej muzyczna, a od września wraca więcej słowa. Codziennie po 20 audycje społeczno-rodzinne, po 23 audycje już bardziej religijne, także połączone ze świadectwami wiary. I w niedzielę właściwie przez cały dzień audycje związane z życiem Kościoła, ale także z życiem rodziny. Rano mamy komentarze niedzielnych czytań, potem mamy komentarze związane z aktualnymi wydarzeniami w Kościele. Po południu, a właściwie wieczorem po godzinie 20 już są audycje związane, albo tak jak moja, po 21 Obserwatorium Radia Plus, w którym mówimy o różnych rzeczach, które nas dotyczą na co dzień. Mówimy i o rodzinie, i o zdrowiu, i o wychowaniu dzieci, i o Kościele, jeśli coś akurat się ważnego dzieje, czy mamy Dzień Dziękczynienia, czy Dzień Papieski. No i jest audycja o ważnych wydarzeniach w historii Kościoła. To jest audycja o 20. Także no myślę, że mówimy o tym wszystkim, staramy się mówić o tym wszystkim, czym żyje każdy z nas. Mamy rodziny, chodzimy do pracy, mamy czasami problemy finansowe, a czasem zastanawiamy się, jak wykorzystać wolny czas i o tym wszystkim staramy się mówić przez cały tydzień.
Hasło Pallotyńskiego Spotkania Młodych to Bóg też człowiek. I teraz pytanie, które zadam, już zadawałem naszym gościom, jest bardzo trudne.
Bez uprzedzenia?
Bez uprzedzenia.
<laughs>
Kim dla Ciebie jest Bóg?
To jest rzeczywiście trudne pytanie. Łatwiej jest siedzieć po tej stronie, czyli zadawać pytania, a dużo trudniej jest na nie odpowiadać. Wydaje mi się, że rzeczywiście jest kimś, nie czymś, tylko kimś, kto zawsze mi towarzyszy, do którego często się zwracam, komu staram się jak najczęściej dziękować za to, co mnie spotyka, a jeśli nie rozumiem, dlaczego mnie spotyka coś trudnego, To staram się, to nie jest łatwe, ale staram się nie buntować, tylko przyjąć to, że może zrozumiem to kiedyś. I rzeczywiście wielokrotnie tak w moim życiu było, że kiedy nie rozumiałam jakichś trudnych wydarzeń danego dnia, danego roku, danego miesiąca, z perspektywy czasu widziałam, że to było mi do czegoś potrzebne. Że to miało mnie czegoś nauczyć, na coś przygotować. Więc na pewno jest kimś, kto jest wciąż obecny. Wiem, że to może będzie takie oklepane stwierdzenie, że jest moim przyjacielem, ale ja czuję, że jest. Koło mnie.
I nad tym hasłem będziemy pochylać się w czasie kolejnych pallotyńskich spotkań młodych, które już w najbliższy weekend tutaj w Ołtarzewie, piątek, sobota. Moim i Państwa gościem była Patrycja Michońska-Dynek. Szczęść Boże.
Dziękuję, szczęść Boże.